No witajcie, to znowu ja. Tym razem pokręcę się po kraju. Jadę się załadować kwasem siarkowym. Lecimy za Poznań, do miejscowości Trzcianka. Troszkę spokojniej, troszkę nudniej, ale jeżeli będziecie chcieli, to będzie mi bardzo miło, jak mi potowarzyszycie. Także zapraszam. No i ładujemy tą siarę. Zgadnijcie co, nie wolno nagrywać. <laughs> Stoję właśnie pod nalewakiem i czekam, aż się naładuje. 20 ton bierzemy i jedziemy dalej. A, trasa jak trasa. Podejrzewam, że nie żadnych niespodzianek nie będzie, ale na wszystko trzeba się przygotować. Raz byłem w tej firmie w Trzciance, w porządku, nie ma problemu. Nie było żadnych atrakcji, udziwnień. Myślę, że i tym razem tak nie będzie. Co będę brał później, nie wiem jeszcze. Raczej mi powiedzieli, że na eksport raczej w tym tygodniu nie pojadę. Pewnie coś, jakąś krajóweczkę, może z Gdańska, coś z Bydgoszczy. Nie wiem jeszcze. Może ze Szczecina. Zobaczymy. Na pewno się z wami tym podzielę. A póki co ja jeszcze sobie opracuję trasę, którą pojadę i czekam. Mam nadzieję, że już niedługo. Słuchajcie. Jej plany się zmieniły. Plany się zmieniły tak, że muszę się teraz z kolegą przepiąć. Przepniemy się szybko. Ja się wrócę na bazę i zapnę podwozie. Podwozie pod kontener. I nie pojedziemy do Trzcianki, tylko pojedziemy do fabryki Van Hola w Belgii. Także miała być Trzcianka, a jest Belgia. A mnie to lepiej. Także mała aktualizacja. Zapraszam na wycieczkę do Belgii. No dobra, teraz już wiem więcej. Od kolegi naczepę wziąłem, żeby ją ściągnąć na bazę. Musimy szybko się przepiąć. Znowu na bazę przyjadę, przepnę się i szybciutko i pojedziemy już właśnie tym właściwym podwoziem do tej Belgii. No akcja szybka, bo odbiór mam Jak to spedytor powiedział, albo jutro, albo w czwartek. No to czyli w czwartek, bo ta jutro do Belgii to ja nie zdążę. Choćbym się skidał. Ale spoko. Na czwartek to jest dobra, dobra data. <laughs> Dobry termin. Także ja szybko naginam, przepinam, jadę z powrotem. Ile dzisiaj zajadę, tyle zajadę. Jakaś przerwa, taka dłuższa, czyli jakoś 11 bądź 9 godzin, chyba 11 zrobię, bo 9 nie lubię. No i co? Będziemy lecieć jutro, nie wiadomo gdzie zajadę znowu, ale to już wszystko się okaże w ciągu pracy, bo transport to jest wielka jedna niewiadoma. Zresztą sami widzicie. Dobra, także raport oddany i włączam się później. O, dobra, jesteście na głowie. Spróbujemy zapiąć kontener. Co prawda kolega nam tu tak stanął. Troszkę einfachowo, no i dobrze. Kurczę, czy ja tam trafię? Trafię ze złożonymi lusterkami, kurczę. Musimy na tamto lusterko cofać. Damy radę, mi się wydaje. Kontener ma to do siebie, że on jest dość krótki. Krótszy niż normalna cysterna. O. Zobaczcie się, jak to wygląda. Dobra, spróbujemy go dźwignąć. I wjeżdżamy pod dziada. Podwozie samo na razie zapinamy. Mam nadzieję, że trafimy. Albo nie? O, trafiliśmy. Pięknie. Kolega nam to tak trochę stanął. Niemiło. Ale jakoś damy radę. Sprawdzimy sobie, czy zamek zaskoczył. Zamek zaskoczył pięknie. Tak to wygląda. Dobra. No sobie możemy już zwinąć.
Żeby tak nie musieli łazić po kilka razy. Dobra, zapinamy przewody. Ja to zawsze robię w odwrotnej kolejności, jak wypinałem, żeby o niczym nie zapomnieć. Tak się nauczyłem. I teraz jedna rzecz. Jeżeli kogoś to będzie drażnić, będę pluł. Także proszę sobie przewinąć. ABS-y. Światła. Ach, jest. I żółta kłódka powietrza. Znowu będę pluł. No i gra. I kontener mamy zapięty. Znaczy kontener, podwozie. Tym zestawem pojedziemy do Belgii. Dobra. Ja tu znowu muszę kombinować, żeby wyjechać. I widzimy się później. No, spiąłem. Jeszcze przy okazji zrobiłem zakupy. Tam mi przerwa wyszła. Przy okazji sobie zrobiłem i mogę jechać. Gdzie zajadę, tam zajadę dzisiaj. Szczerze powiedziawszy, trochę już jestem zmęczony dzisiejszym dniem. Ale trudno. Jak trzeba, to się pracuje, jak nie trzeba, to odpoczywasz. Także komu w drogę, temu trampki. Po drodze. Dzisiaj dosyć duży ruch na A4, już kurczę, któryś raz z kolei pojadę tą drogą. Ach. No ale myślę, że już się plany nie zmienią. Także cisnemy. Pchamy ten dyliżans do przodu. No, ja już wstałem następnego dnia. Zaraz będziemy ruszać i jechać. Auto już pooglądane, nic się nie dzieje, nic się niepokojącego nie stało. Podwozie też, także jest dobrze. Jutro mam nadzieję już być na miejscu i ogarniać temat. Także komu w drogę, temu trampki. A, dobra, mała przerwa zrobiona.
Zakupy taktyczne, jak zwykle wiadomo gdzie. W Biedroneczce, na Szczytnicy. I trzeba jechać. Pogoda przednia dzisiaj. Trochę duszno, ale jest dobrze. Dobra, jeszcze parę minutek i pojedziemy. Jadę dzisiaj dołem. Tam mi koledzy podpowiedzieli, lepiej dojechać. No i jutro będziemy odbierać ten nieszczęsny kontener. Także dzieje się. Ale fajnie, bo jak pojedziemy dołem, to coś wam pokażę. No, pogoda mi się trochę skiepściła. Zobaczcie, się zachmurzyło, już nie jest tak ładnie, jak było. Coś kurczę głodny jestem, pasowałoby się zatrzymać, coś zjeść i jechać dalej. Jeszcze trochę mam kilometrów, ale myślę, że jutro do południa będziemy. Szukam parkingu. No, ja już stoję. Popatrzcie się. Kiełbaska biała wchodzi. To będzie moje jedzenie. Bo niestety, kurczę, to co żonka przygotowała, takie smaczne i przecudowne, to mi się zamroziło. Muszę to rozmrozić. Na jutro będzie. Kurczę, nie pomyślałem. Wsadziłem to na tył lodówki, no i lód to ściął, ale dobrze. No teraz wejdzie kiełbasa. Dobra. Człowiek pojedzony, człowiek szczęśliwy. Można jechać dalej. Nie ma to jak biała kiełbacha, nie? Co prawda, kurczę, żałuję tej kapusty, bo taka jest... Ach, muszę jeszcze poczekać na nią. No ale trudno. Będzie lepiej smakować. W każdym bądź razie my lecimy dalej. Dobra, słuchajcie. Z cyklu ciekawe miejsca, przez które przejeżdżam. Właśnie dojeżdżam do granicy. Dobrze słyszeliście, do granicy wewnątrz Niemiec. Oczywiście tej granicy już nie ma i całe szczęście, że jej nie ma. Gdyby była, czyli 30 lat temu, no trochę więcej, to w tym momencie wyjeżdżalibyśmy z bloku wschodniego. Tutaj, gdzie jest teraz parking, jak widzicie po prawej stronie znak, było przejście graniczne pomiędzy blokiem wschodnim a całą resztą wolnego świata. Takie symboliczne miejsce bardzo.
Warto tu przyjechać tam na dole. Byśmy tu pojechali, tak jak o kolega jedzie, to byśmy wjechali na terminal. Były terminal. Budynki jeszcze pozostały, popatrzcie. Wieżyczki wartownicze. To chyba są wieżyczki wartownicze. Nawet światła się zachowały. Zobaczcie, się tak to wyglądało. Tam na dole jest drugi parking, za tym budynkiem, który widzicie za stacją benzynową. I tam na dole chyba też jest pomnik upamiętniający właśnie pojednanie, połączenie Niemiec wschodnich i zachodnich. Że w tym momencie już wjeżdżamy do Niemiec zachodnich. Ale co ciekawe, tego niestety nie widać. Na razie za tymi górami po lewej stronie jest słynna kopalnia Merkers. Na pewno, może żeście o niej słyszeli w kontekście skarbu, jakiś tam znajdował. Amerykanie po II wojnie światowej znaleźli tam bardzo dużo złota i chyba dzieła sztuki. Oczywiście ta kopalnia była pod jurysdykcją Związku Radzieckiego, więc musieli się bardzo śpieszyć, żeby to posprzątać. A tu taki fajny most. O, dość wysoki. Także w tym momencie jesteśmy już w Niemczech Zachodnich. No, a więc kawka się robi. Ja już wstałem, trochę się ogarnąłem. I jedziemy dalej. Odbieramy dzisiaj ten kontener i na myjkę. A czy załadujemy dzisiaj, czy się uda? No zobaczymy. Na razie nie ma co się tym zastanawiać. Jak nie dzisiaj, to jutro. W każdym bądź razie będziemy ładować, no bo kwas octowy. Także ja już kończę robić kawę, <clears throat> doogarniam się i będziemy jechać. O, już się zaparzyła. Także zalewamy i jedziemy. Dobra, słuchajcie, już jestem w środku. Właśnie zrobiłem dokumenty. Dokumenty dosłownie 3 minuty. Pomimo tego, że mają przerwę teraz.
W następną skręć w lewo.
Ale i tak poczekam trochę. 20 minut, żeby nie było żadnego przypału. Tak mniej więcej to wszystko wygląda. To jest mały skrawek tego.
Nie wiem, czy będzie mi wolno nagrywać w ogóle, jak mi go zapinają i tak dalej. Zapytamy, może się uda. W każdym bądź razie ja się tu teraz obracam w stronę wyjazdu. Taki pan przyjedzie po mnie wózkiem widłowym i pojedziemy, zarzucimy i jedziemy go umyć. Pierwsze mycie. Będziemy ładować później kwas octowy, także jest dobrze. Na górze Van Hall. No, kontener założony. Możemy jechać go umyć. Już nie wygląda to tak żądnie. Dobra. W takim razie zwalam na myjkę. 40 parę kilometrów. A ja się zmachałem przy tym. To nie takie proste. Dobra. Nara, bywajcie. No i myją. Załadowałem ten kontener. Teraz go trzeba umyć. Jest jeszcze taka godzina, że jak dobrze wiatr zawieje, to się jeszcze załaduje. No, zobaczymy. Bo tutaj na tej myjce, szczerze powiedziawszy, to tylko spłukać trzeba, zejdzie ci tu nie wiadomo ile, no ale nic. Trzeba jakoś to wytrzymać. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Ale może będzie dobrze. Trzeba być dobrej myśli. No i dobra. Jak widzicie, kontener założony. A po naklejkach znaczy, że i załadowany. Czyli poszło mi nad wyraz fajnie dzisiaj. A miejsce, w którym stoję, no niestety pozostawia trochę do życzenia. Ale za niedługo się to uspokoi, w nocy autka tu nie będą jeździć. Stoję w porcie w Antwerpii. Za niedługo tam jest terminal kontenerowy. Jutro jak pojadę, może wam pokażę. No i tam dużo nie ma widać. No co? To mówią. Jeszcze pojem. Gulasz od żony z makaronem. Zaraz sobie będę gotował makaron i jutro rano do domu. Także mój dzień dzisiaj się skończył. I do zobaczenia.